Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj mag. Dzisiaj trzeba ogarnąć tutaj postać, bo prawdopodobnie jest troszkę syfu po evencie. Jak widać, troszkę epików wypadło. Oczywiście epiki wrzucam na bieżąco do toalety, żeby się ich wyzbywać. No bo przecież pewnie niedługo będzie legendarny dungeon, więc znowu tutaj będziemy mieć od groma epików. A przy okazji troszkę tutaj tych odłamków się nam przyda. Więc myślę, że możemy sobie zacząć. Mamy już prawie połowę poziomu, więc to jest spoko. Na pewno wyrzucimy sobie to. No tą potkę też sobie wyrzucimy. Nie jest nam do niczego potrzebna. Na pewno zobaczymy, co tam w gabinecie magii słychać. Nic ciekawego. Czy tą klepsydrę sobie weźmiemy? Wydaje mi się, że nie. Jednak klepsydra tutaj wiosny nie czyni. Tym bardziej, że nie ma eventu. No i zobaczmy, rękawice dzisiaj. Dzisiaj rękawice. My mamy jakieś rękawice tutaj zakitrane. No coś tu jest, więc raz, dwa. To sobie przerzucimy tutaj. Czy tutaj coś jeszcze? No niestety nie, więc dzisiaj mały zarobek. Chyba że sprzedamy sobie te rękawiczki za jedną statystykę. I tu mamy jeszcze. No dobra, no to robimy to. Proszę bardzo. Mamy pięknie dwie statystyki za epiki. Jeszcze chyba plakat przy okazji zrobiliśmy, no dokładnie, super. No to zróbmy jeszcze od razu toaletę, żeby tutaj nam już był spokój. To sobie rozmontujemy i jest fajnie. Fajnie jak w kombajnie. Możemy też od razu sobie zaatakować kogoś w pupilach. Bambo, światło dzisiaj, więc puśćmy może ten mrok. Mam nadzieję, że uda się wygrać. Dobrze, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o pupile, nadal trzymamy to top 1, ale widzę, że no <clears throat> zaczynamy troszkę tracić dystans. No właściwie to nasi konkurenci tutaj ten dystans zmniejszają, ale to przez to, że my czasami przegrywamy jakąś walkę. Wczoraj na przykład przegrałem jedną, no i te 180 czci tutaj, no gdzieś tutaj się zapodziało. W podziemiach miejsce szóste w tym momencie. Znowu przeskoczyliśmy kolegę, ale podejrzewam, że to tylko na chwilę. Tameris widzę, że wrócił, kliknął podziemia i wskoczył na top 3 chwilowo. No i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Jak tam pupil gildyjny 25%. No dobra, spróbujmy. Widziałem już, ile mniej więcej zbiliśmy, więc ja jestem zadowolony. 3 krytyki. No szkoda, że 3. No dobra, 4 krytyki, ale on też tutaj sporo krytyków dał. Mamy 22%.
Więc jeszcze jeden cios, gdyby on nie krytował, myślę, żeby wszedł. Takie 4% to jest chyba maks, co byśmy mogli zadać tej hydrze. Idziemy na arenę, bo tutaj też musimy sobie poklikać. Na pewno musimy strzelić Gruselin. Musimy tutaj zresetować, bo już powolutku zbliżamy się do następnego E. No bardzo powolutku. Myślę, że jeszcze z dwa odcinki dopiero przeskoczymy na dziesiątki. Chyba że będę to resetował troszkę szybciej niż tylko na odcinkach. Ale pomyślę nad tym. Na pewno też musimy sobie zrobić tutaj awkę. Więc jazda. Dobrze, że nie musimy szukać tutaj żadnej lokalizacji, bo to jest troszkę żmudne i męczące. Także tutaj sobie weźmiemy te misje, które nam się po prostu podobają. A tu czerwona na expa nam się trafiła, fajnie. Jeszcze cytrynę dała, to też fajnie. Której cytrynki już tutaj nie potrzebujemy, ale to nic, każdy owoc nam się kiedyś tam przyda. To jest fajny przedmiot do rozmontowania, więc okej. Miło by było, gdybyśmy codziennie jakimś cudem rozmontowywali tutaj wszystkie 5 itemków. Nie zawsze się to udaje, ale dzisiaj widzę, że chyba to będzie dzień, w którym będzie szansa na to, bo już mamy 3 itemki rozmontowane, a dopiero jesteśmy na pierwszym pasku i jeszcze nie kręciliśmy kołem. Więc tutaj szansa na to jest spora, ale zobaczymy, no bo to tylko gra, to tylko Shakes and Fidget, więc tu wszystko może się wydarzyć. Klepsyderkę też sobie trafiliśmy, więc przyjemnie. Podejrzewam, że będziemy musieli sobie tutaj na przyszłym evencie troszkę tych klepsydr dofarmić, bo mamy tylko 5000, więc będzie tutaj delikatne rolowanie pewnie za klepsydrami. Potek raczej nie będę brał tutaj, jeśli chodzi o tą postać, no bo mamy na prawie rok, chyba że nieśmiertelki sobie dokupimy, jak jakaś będzie, oczywiście za golda. A te potki, no to po prostu jak nam się będą trafiać, to będziemy sobie w zwykłe dni dokupywać. I tyle. Tak mi się wydaje. Tu kolejne fajne rozmontowanie. Tym bardziej, że potki już mają swoją stałą cenę. W tym momencie 5 milionów nie pójdzie wyżej, więc kiedy ja to sobie ją kupię, to będzie. Tylko jedynie co, no to właśnie nieśmiertelki Ciągle, ciągle u mnie idą w górę, więc jestem mega ciekawy, do jakiego momentu te nieśmiertelki tutaj nam dojdą. To też jest rozmontowanie, więc już mamy rozmontowania z głowy. Przy okazji powolutku mamy problem z miejscem, bym rzekł nawet, bo ile nam tutaj miejsca zostało? No 10 slotów, to nie jest wcale dużo. Zobaczmy dalej, jak to się wszystko będzie rozwijać, ale tragiczne te misje, weźmy tam i bierzemy drugi pasek i zobaczymy, co tutaj uda się wykombinować. 2 za 8, no słabo. Tutaj to jest na razie do zostawienia, ale podejrzewam, że to w pierwszej kolejności poleci na sprzedaż, bo to tylko milion, więc nawet do wiedźmy tak średnio się to opłaca brać. Tutaj jest brońka jakaś. Także tutaj powolutku sobie tą aweczkę klikamy. Tutaj same dychy niestety. Nie lubię, strasznie nie lubię dostawać samych dyszek tutaj na tej postaci. Chyba wiecie, o co chodzi, no bo to jest megastyczna strata golda, gdzie tu dwójki możemy dostać za 16,5 miliona. To dość często. Tak jak teraz na przykład. A dostajemy dyszki. Tu dostajemy coś do kociołka, to przy okazji zarobimy delikatnie. Więc te dyszki, no tracimy przez te dyszki ponad 4 statystyki. No, na bidę licząc, no to prawie 5 statystyk. Jeśli bym tam się skupił trochę bardziej, no to można policzyć, że praktycznie 5 statystyk tracimy na jednej misji 10-minutowej. Więc to jest sporo, naprawdę. Więc jeśli by tutaj dostawać od groma tych dziesiątek, no to nie ma za bardzo na czym zarobić. Także tutaj liczymy na krótkie misje, liczymy, że będziemy dostawiać jeszcze jakieś rękawice, bo rękawice też nam się tutaj na pewno przydadzą do kocioła, do wiedźmy. Wiedźma też by była zadowolona, gdyby dostała jeszcze jakąś parę rękawic, może by sobie założyła na swoje krzywe ręce i by jej było później cieplutko, chociaż teraz już zaczyna się wiosna, już właściwie wiosna jest, ale jeszcze mają przyjść jakieś tutaj gorsze dni, takie bardziej zimne, więc takie rękawice dla wiedźmy tutaj by były w sam raz.
Dobra, drugi pasek mamy za sobą. No i mówiąc o pasku, dostaliśmy pasek. Spoko. Ale on idzie na rozmontowanie już na jutro. I trzeci pasek przed nami. Dwie czerwone. Bez rewelacji. Naprawdę bez rewelacji. Tutaj weźmiemy sobie piątkę, mimo że tu jest dycha z rękawicami, ale no, tak jak już mówiłem wcześniej, nie opłaca się brać dyszek tutaj. Więc lecimy dalej. Grzybek to jest bardzo miłe. Zaraz przekroczymy sobie miliard golda. To też jest spoko. Dwójka, dwójka za 7, niech będzie. No i znowu same dychy. Dobra, tu musimy wziąć tą, bo już nie będziemy aż tak rezygnować z golda na rzecz expa. Tam było tylko 400 tysięcy expa więcej, więc nie ma co się zabijać. Jest kolejny grzybek, to jest akurat spoko. Tu bierzemy to, za chwilę będziemy mieć miliard goldzika, ale słabizny te misje, masakra. A co to będzie za kilkanaście poziomów? To już... O! Epic. Epic rękawice, tylko trochę tani. Nie wiem, co z nim zrobić. Czy dać to wiedźmie, czy nie? Kurde, będę musiał pomyśleć. Będę musiał jeszcze pomyśleć. No, stwierdziłem, że mamy dać wiedźmie jeszcze jakieś rękawice. Więc jeśli żadne rękawice nam nie wypadną, no to możemy się umówić tak, że dam po prostu te rękawice wiedźmie. Niech ona się cieszy, ale liczymy, że jeszcze do końca paska i z koła może coś nam poleci i wtedy sobie te epickie rękawice zachowamy. Tu na razie nic nie widzę. Dobrze, że jest piątka pośród tutaj z tych dziesiątek. 2 za 15 też fajnie, sympatycznie. Chyba wydaje mi się, że powinniśmy sobie odwiedzić twierdzę i podziemia za sekund parę, bo tam powinna nam się kopalnia złota już chyba przelewać. No więc musimy tam wejść, to dość szybko, ale już skończmy sobie tą awkę, albo przynajmniej ten pasek. Szkoda, że same piątki na koniec, nie dostaliśmy żadnej dwójki, ale ta piątka przynajmniej była w miarę dobra, bo dużo expa dawała. Wiadomo, że golda musiała dać dużo. Musiała i nie musiała tak naprawdę. Są rękawice, ale na dyszce, więc też omijamy. Tutaj zdecydowanie piątka.
Czy ustawimy dwójkę? Nie ustawimy dwójki, dlatego weźmiemy tą misję. Tu rękawic nie uświadczyliśmy, możemy sobie ustawić wartę na 10 godzin. I zobaczmy właśnie tutaj, dokładnie, tak myślałem, że już nam się przelewa, więc to mamy, to mamy. I szukamy rękawic jeszcze u A, W, W. 3 grzyby, 6 grzybów, fajny początek, 15 milionów, 30 milionów, 30 milionów i 9 grzybów, ok. Coś jeszcze? Chyba nie. Ale i tak, 30 milionów, 9 grzybów, fajny wynik. To jest rozmontowanie, nie dostaliśmy tutaj już rękawic, no więc tak jak mówiłem, skoro nie dostaniemy rękawic, to wiedźma dostanie te. Także dodatkowe 4 miliony wpadły. Może dzisiaj zbliżymy się do 190 tysięcy inty. W podstawie mamy 76 200. To też już fajnie. Tutaj stoimy na 36 tysięcy prawie 500. To też sympatycznie. Zobaczmy jeszcze kości. Może z kości jeszcze jakiś goldzik poleci. Tutaj chyba bardziej pójdę w golda niż w klepsydry. 2 miliony, ok. No to tutaj tak samo spróbujemy. O, tu już zdecydowanie odłamki. 250, dziękuję. No tu mogą być te klepsydry ewentualnie. Dobrze, 5, dziękuję. Ważne tutaj, żeby małymi kroczkami, ale zawsze coś tam wygrywać. Tutaj znowu 2 miliony. No tu musimy wziąć złoto, bo nic stamtąd nie potrzebuję. A niech będzie złoto. Kamień. O, dobra, jeszcze raz złoto i przerzucamy się na coś innego, czyli na przykład na odłamki, a dostajemy drewno. Jeśli chodzi o surki po evencie, no to widać, że mamy dobrobyt. Za 6 dni będziemy mieć kopalnię klejnotów 57, polecimy z 58 i powoli, powoli do przodu. Także tutaj mamy to zrobione. Trzeba tutaj jeszcze rozdać trochę punkcików, więc na przykład powinno tyle nam wystarczyć, 3222. I spróbujmy kogoś tutaj sobie klepnąć, na przykład Marinuska. I tak, 6 milionów, jeszcze mamy zapas. Tu jeszcze mamy zapas. Mamy zapas, ale po tej walce już zapasu mieć nie będziemy, więc rozdajmy jeszcze jeden punkcik tutaj. I teraz możemy dokończyć ataki. Pięknie. Tutaj nie przejmujemy się, 5 dni jeszcze mamy do następnej kopalni, więc mamy jeszcze zapasu, a zapasu tych duszek, żeby sobie tego władcę parę razy jeszcze dodać plusikiem. A w tym momencie w podziemiach nadal jesteśmy na miejscu szóstym. Ciekawy jestem, ile ten Talarius ma tutaj ulepszeń we władcy. Bardzo jestem tego ciekawy, może napiszę do niego.
Ale najpierw tutaj musimy sobie poklikać jeszcze menadżera areny, no bo troszkę o nim zapomnieliśmy. Tu poczekamy sekund, chwilę. Dobra, 10 400, także już mamy wszystko. Możemy też sobie tutaj kliknąć kogoś, na przykład tego pana, jako atak na arenie. Za 2 minutki mamy walkę pupili, więc możemy sobie na spokojnie wydać już punkciki w intę. Ciekawy jestem, ile nam tutaj będzie brakować do 190 tysięcy inty. No dzisiaj jeszcze na pewno nie będzie, ale 850 fajnie by było już mieć. Także jutro już na pewno 190 tysięcy. Dzisiaj nawet prawie zbliżyliśmy się do 189 900. No jeszcze mamy praktycznie cały dzień na zbieranie tutaj golda z kopalni, więc to 189 900 raczej będzie dzisiaj. A jutro już na bank 190 tysięcy inty i zostanie nam tylko 10 tysięcy inty do 200 tysięcy i powrotu w wytrzymałość. Będzie się działo już niedługo, będzie się działo, to na pewno. Myślę, że możemy spróbować sobie Aresa, skoro mamy 0,01% szans, to możemy sobie spróbować zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Wojownik zabrał sporo, na pewno, dużo jak na niego. Czy Maguś tutaj coś zrobi? Na razie nie widzę fajnych krytyków, więc to raczej nie będzie dobra próba. Tym bardziej, że Ares tutaj no jakoś mocno się nie starał, żeby tego Magusia nam zabić. Ale Maguś niestety też nie starał się, żeby zabić Aresa. A jak Kunegunda, powiedzmy, że zrobiła to, co do niej należało, ale mogła zrobić zdecydowanie też więcej. My już walnęliśmy jednego kryta za miliard, drugiego, więc nawet fajnie. Szkoda, że on też zaczął krytować, ale i tak połowę zbiliśmy, więc coraz lepiej to wygląda. Naprawdę coraz lepiej. A tutaj spróbujmy sobie pokonać Phila ogniem. To też będzie raczej ciężka walka, żeby ją wygrać, ale spróbujmy. Dobrze, udało się. To najważniejsze, jeśli chodzi o nasze <laughs> owoce, to najwięcej mamy truskawek, 473, najmniej jeżynek 177, ale już fajnie to wygląda, ten bazarek się nam tutaj rozszerza. Także tutaj mamy wszystko ogarnięte z tego, co widzę. To sobie zrobię później, to też zrobię później. Awanturniczość 3 mamy, pod koniec levela wykorzystamy, więc tyle. 140 awki już tutaj się kisi. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że zostawicie łapkę w górę, komentarz, no i suba, jeśli go jeszcze nie macie. Cały czas oczekuję na te 380 subów. Mam nadzieję, że niedługo to się uda zrealizować. A teraz to tyle. Trzymajcie się cieplutko i na razie.